We wtorek pierwszego marca w Szczecinku już po raz piąty odbyły się oficjalne obchody Narodowego Dnia Pamięci o Żołnierzach Wyklętych. Tegoroczne uroczystości rozpoczęły się w południe mszą świętą w kościele pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny. Następnie uczestnicy obchodów spotkali się pod tablicą pamiątkową, aby uczcić pamięć o żołnierzach antykomunistycznego podziemia.
Pierwszego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku po wielomiesięcznych bestialskich torturach w więzieniu na Mokotowskiej wieczorem zamordowano siedmiu oficerów niepodległościowego i antykomunistycznego Zarządu Głównego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Strzałem w tył głowy zamordowano pułkownika Łukasza Cieplińskiego, Adama Lazarowicza, Mieczysława Kawalca, Józefa Rzepkę, Franciszka Błażeja, Józefa Batorego, Karola Chmiela. Podziemie antykomunistyczne było aż do powstania Solidarności najliczniejszą niepodległościową formacją społecznego oporu przeciwko narzuconej nam władzy.
W obchodach wzięli udział między innymi starosta Krzysztof Lis, burmistrz Daniel Rak, posłowie ziemi szczecineckiej, miejscy i powiatowi radni, przedstawiciele gminy oraz mieszkańcy naszego miasta. Wśród obecnych nie zabrakło także gościa honorowego, pani Marii Sosnowskiej, członkini Europejskiej Armii Podziemnej.
Gdy losy wojny sądzić się miały i pancerny pierścień był u wrót Berlina, niech dla nich ta wojna wcale się nie skończy. Walka o wolność dla nich się zaczyna. Ze zniewolnieniem narzuconą siłą przez obecny system sąsiada ze wschodu, który w istocie w swoich zagrożeniach miał załamać ducha narodu. Wolność, niepodległość to ich święte hasło, zrodzone, by bronić ojczyzny od wroga, za swoje marzenia oddawali życie, bo do wolności przez ofiarę droga. Fałszywa wolność i przyjaźń obłudna żołnierzom wyklętym zawsze była obca. Takich uczyli, takich wychowali od lat najmłodszych, od małego chłopca. Ich zbrojny opór, choć w nierównej walce, dawał nadzieję, wciąż o tym mówiono, że przyjdą czasy, że przyjdzie ten moment, gdy polski orzeł znów będzie z koroną.
Przykład odwagi, męstwa i ofiary, którą złożyć chcieli wyklęci żołnierze w katowniach, więzieniach i na szubienicy, bo wolność ojczyzny krzyżami się mierzy.
Miasto z wizją kropka p l. To dla Was zmieniamy Szczecinek. w w w kropka miasto z wizją kropka p l.